Proszę, panie pośle.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, stanowisko Rady Języka Polskiego było jasne. Mój temat też dwudziestego marca przedstawiłem, myślę, że w sposób dosyć dobitny. Powinien być temat zamknięty. Jest to część języka śląskiego, oczywiście nie ma, jest to część dialektu polskiego języka. Mowa rodowitych mieszkańców Śląska uważana była i jest przez bodaj wszystkich polskich językoznawców za dialekt języka polskiego obejmujący wiele różnych gwar. W mowie Ślązaków nie znajdziemy żadnych poważniejszych cech gramatycznych, które by nie występowały równolegle, czy to w Małopolsce, czy Wielkopolsce. Brakuje kodyfikacji ortografii. Status mowy Ślązaków powinien zależeć od tego, jak ją traktują sami Ślązacy, ale także i od tego, jak jest ona postrzegana przez użytkowników ogólnego języka polskiego. Mowa Ślązaków uważana jest przez użytkowników języka polskiego także na Śląsku za jego odmianę terytorialną. Autorzy tej absurdalnej rewolucji w ogóle nie ukrywają, że jest to dla nich sprawa na wskroś polityczna i że jest to jedynie pierwszy etap w dalszych zmaganiach. Ale o co? Europoseł Kohut. Najpierw musimy zamknąć sprawę uznania języka śląskiego za język regionalny. Później, niezależnie od tego, czy prezydent Duda podpisze ustawę, czy nie, jako Nowa Lewica złożymy projekt ustawy w sprawie uznania Ślązaków za mniejszość etniczną. To na pewno wydarzy się w tym roku. Pani marszałek, ten człowiek ponownie przeszkadza w wykonywaniu posła mandatu.
Panie pośle, proszę wykonywać mandat.
To jest skandal, pani marszałek. Przeszkadzają mi ludzie z galerii, widzowie. Hmm.
Panie pośle, ja bardzo proszę o to, żeby marszałek prowadził obrady i o, o ile pamiętam, nigdy, nigdy nikomu nie przeszkadzały oklaski w wypowiadaniu, w wypowiedziach. Bardzo proszę kontynuować swoją wypowiedź.
Proszę doliczyć czas, pani marszałek.
Okej, ja panu pozwolę dokończyć swoją wypowiedź.
Dalej Kohut mówi. Nie wiem, jaki będzie efekt, jeśli w przyszłości dojdzie do głosowania w sprawie uznania Ślązaków za mniejszość etniczną. Nie mam jednak żadnych wątpliwości, że tej ustawy prezydent na pewno nie podpisze. Wtedy w przyszłym roku, już po wyborach prezydenckich, rozpoczniemy zbiórkę podpisów pod obywatelskim projektem ustawy o uznaniu Ślązaków i Kaszubów za mniejszości etniczne. Zarówno Kohut, jak i czcigodna niewiasta Monika Rosa mówili w maju dwudziestego pierwszego na konferencji prasowej w Warszawie otwartym tekstem o deklarowaniu tak zwanej narodowości śląskiej. Chodzi o spór na płaszczyźnie prawnej, politycznej i publicystycznej, który trwa w zasadzie od lat dziewięćdziesiątych, a mówiący o antagonistycznym nastawieniu śląskich organizacji do polskości. Kluczową rolę w tym zakresie przez lata odgrywał ruch Autonomii Śląska.
Jak pisała pani profesor Mirosława Siuciak z Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach, w głoszonych przez R A Ś postulatach stworzenia samodzielnego, niezależnego od państwa polskiego regionu pod nazwą Oberschlesien wykorzystuje się także kwestie językowe w celu podkreślenia kulturowej i narodowościowej odrębności Ślązaków. Odwołanie się do niemieckiej nazwy regionu, nawiązywanie do pruskiej symboliki oraz negowanie propolskich zachowań Ślązaków w czasie Kulturkampfu oraz powstań śląskich rodzą ostry konflikt z patriotycznie nastawioną częścią społeczności śląskiej, ale też innymi regionami kraju. Zobaczcie Państwo chociażby relacje z tak zwanych marszów autonomii w Katowicach. Szczególnie uderzająca jest obecność flag niemieckich oraz na przykład krajów Basków jako symbol separatyzmu. Cel dekompozycji państwa polskiego jest aż nadto widoczny. I pozwólcie, że przytoczę może jedno zdanie z takiego oto dokumentu. Co to jest? Podpisany dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku jest to deklaracja Śląskiego Porozumienia Wyborczego. W tekście czytamy: przekonani o tym, że śląski głos powinien donośniej i skuteczniej rozbrzmiewać w polskim parlamencie, zawiązujemy Śląskie Porozumienie Wyborcze, które reprezentując sygnatariuszy zadecyduje o formule naszego udziału w zbliżających się wyborach do Sejmu i Senatu R P. Chcemy reprezentować wszystkich Górnoślązaków mieszkających na terenie naszego województwa. I otóż kto jest tym sygnatariuszem? Są tam cztery organizacje. Śląska Partia Regionalna, Ruch Autonomii Śląska, Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Niemców Województwa Śląskiego i Niemiecka Wspólnota Pojednanie i Przyszłość. Co szczególnie podłe, jesteśmy świadkami cynicznego zawłaszczania sprawy śląskiej przez skrajną lewicę. Ale cesarz jest nagi. Panie Kohut, niech pan się nie łapie za łeb, niech pan se siednie na żyć. Od paru lat dążenia odśrodkowe Śląska próbuje nam suflować skrajna lewica, której przedstawiciele z miejsc na galerii zakłócali moje wystąpienie w Sejmie zarówno dwudziestego marca, jak i dziś, co samo w sobie jest po prostu skandalem. Zarówno Rosa, jak i Kohut przynoszą nam Ślązokom istno gańba, prezentując wartości antyśląskie par excellence. Jakie są tradycyjne śląskie wartości? Praca, rodzina i religia katolicka. Wartości te były funkcjonalne, nawzajem się umacniały. Świadczyły o śląskiej regionalnej tożsamości i wplatały się w biografię mieszkańców regionu jako coś oczywistego. Z tych wartości wynikały inne cenione, jak prawdomówność, skromność, obyczajność. Sięgnąć nam trzeba nie do lewackiej perspektywy obejmującej ledwie dwie, trzy dekady. Rola Śląska dla Polski to przecież lux ex Silesia.
Dziękuję, panie pośle. Proszę zmierzać do końca. Ja doliczyłam po prawie półtorej minuty.
Jeszcze chwilę.
To proszę dokończyć.
Proszę do, pozwolić dokończyć.
Doniosły wpływ wspaniałego, możnego śląskiego rodu Odrowążów, biskupa krakowskiego Iwo, świętego Jacka, patrona Śląska i tak dalej, i tak dalej. To z takiej wielowiekowej perspektywy, a nie z perspektywy Kohuta, Rosy czy Gorzelika spoglądać należy na polski Śląsk.
Zdąży... Nie, nie zdążyłeś.
Ergo całość przekazu pana Kohuta i jego kompanów jest na wskroś antyśląska. Jestem jednak przekonany, że marksiści, komuniści, genderyści, klimatyści, zwolennicy zamykania śląskich kopalń, zabijania nienarodzonych Ślązaków w łonach śląskich matek, antykatolicy, po prostu zwykłe antyśląskie dziwoki, lebry i kabociorze nie mogą stać się dla prawdziwych Ślązaków wyznacznikiem postępowania.
Panie pośle, bardzo proszę, ma pan doliczone już dwie minuty. Dziękuję panu bardzo. Dziękuję za wystąpienie. Dziękuję.
Ostatnie zdanie.
Ale bardzo proszę ostatnie zdanie zamknąć wypowiedź.
Ostatnie zdanie, ponieważ pani marszałek chce, żebym skończył.
Proste, raczej niezłożone.
Zakończę hasłem kibiców śląskich klubów piłkarskich. Jesteśmy ze Śląska, a naszą ojczyzną jest Polska. Wnoszę o odrzucenie projektu ustawy w całości.
Dziękuję, panie pośle. Ja tylko chciałam panu powiedzieć, czcigodny panie pośle, że czcigodna niewiasta ma dokładnie taki sam mandat jak czcigodny poseł, więc bardzo proszę o zwracanie się do pani poseł, pani poseł i do pana posła, panie pośle. Dbajmy o to, dbajmy o to, do posła Kohuta, też jest europosłem. Ja, ja chcę panu jeszcze raz zwrócić uwagę, że oklaski nie są przeszkadzaniem w wypowiedzi i proszę nie używać tego, proszę nie używać tego mówienia, że ktoś panu przeszkadzał. Doliczyłam panu dwie, min, doliczyłam panu dwie minuty i pozwoliłam dokończyć wypowiedź.
Sprawdzimy monitoring, pani marszałek.
Bardzo proszę o zachowanie powagi tej sali i zwracanie się do posłanek nie jak do koleżanek czcigodna niewiasto.
Bardzo pani dziękuję.
Bardzo pana o to proszę. To jest pani poseł. To jest pani poseł. Pani proszę, ja już poprosiłam teraz pan Adam Gomoła, zapraszam, niezależny. Bardzo proszę.